Hej, hej, przed nami Grand Prix Monaco, no i oczywiście kwalifikacje są tutaj wszystkim i odpowiednia strategia. No i e, tutaj mamy te wszystkie maile, e, wyniki wyścigów F dwa Imola. On? Co, źle mu poszło? Nie wiem. <laughs> Pełny raport. A jak zobaczyć te... A, bo tam były wyniki, sorry. Przecież w mailu mam. Tutaj nie, to jest podgląd. Włochy. Hadjar. A gdzie on był? Gdzie jest F dwa? Aha. <laughs> Nie, nie ma. Nie ma wyników. Dobra, to nie wiem. Bo jak wejdę w tego maila, to co mam? No mam F jeden, tak? Mam... Dobra, tu jest Imola. Bahrajn. Zablokowany. Albo może jeszcze coś tam jadą. No dobra, trudno. No to co, klasycznie zmieniamy wszystkie tutaj elementy. Chyba nowe podwozie trzeba będzie wyprodukować. Jeżeli mamy kasę, to możemy. Widzimy, widzę, że siedem milionów to na spokojnie. Zawieszenie też można, bo to po prostu, żeby na koniec sezonu nie trzeba było już tam produkować, żeby nie było jakiegoś parcia, ciśnienia, jakkolwiek to nazywać. Um, no okej. Ostatnio jeden dwa, świetny wyścig w moim wykonaniu, tak pochwalę się, <laughs> bo naprawdę było dobrze. Jak spojrzymy sobie tutaj na statystyki, to wcale ten bolid nie jest taki super, jest bardzo blisko, a jednak udało nam się tam dobrze wyegzekwować wszystko. Ale zobaczcie, od średnich to tak naprawdę, jeżeli chodzi o zakręty, to nie jestem gdzieś daleko. Brudne powietrze i żywotność opon to był mój największy plus. No ale teraz będziemy mieć nowe te stronki boczne, czyli tą najwyższą prędkość poprawimy. W żywotność opon widzę jakby trochę spadła, ale za sześć dni, sorry, siedem dni nowe stronki boczne. A, czyli jak za siedem dni to będziemy je produkować. No to tak, tu będzie dziesięć dni. Czyli jakbym chciał zawieszenie wyprodukować, to jest osiem dni. A to wtedy jeden dzień tracimy. Chwila, bo muszę pójść w kalendarz. Bo wtedy by było tu. A stronki się chyba robią dość dużo. No ale jeden i tak jest weekend wyścigowy, nie?
A, że tu i pierwszego. I tak bym jedną część tylko wyprodukował do Kanady. Czyli myślę, że okej, czy mogę robić to zawieszenie? No spokojnie. To zróbmy. Niech będzie. No dobra. Ym, to tam rzeczy są pozamieniane. W opracowywaniu nic nie ma. Scouting. Chyba mogę coś robić. Tak sobie ich skanuję, żeby byli. Mm. U McLaren z Racing Bullem tutaj dwa punkty tylko różnicy. Ferrari słabiutko. Mercedes mnie zaskoczył, bo dobre pojechał wyścig, że mi zero punktów przy tym weekendu, zdobyli aż dwanaście. Um, no i co teraz? Obiekty, fabrykę chciałem rozwinąć na wyższy poziom, już nie remontować. To bym chciał też na najwyższy poziom, ale to pewnie też siedem milionów, no sześć i pół, dobra. Jeszcze poczekamy. No i mamy Monako, przychodzi sobie do treningu. Ustawienie jest dość proste, bo tam praktycznie na maksa, jeżeli chodzi o docisk. Kwestia tylko, żeby dobrze wyegzekwować kwalifikacje i powinno być dobrze, mam nadzieję. Iwasa ostatni, Sargeant przedostatni za Stona i zobaczcie jego kolega dwunasty, więc sorry Sargeant. Słabiutko, tak samo jak był w Red Bullu w poprzednim sezonie, to było zabawne. Ja oczywiście zawsze daję sobie cel na maksa i zobaczenia w kwalifikacjach. Ok, przed nami kwalifikacje. Poszło nawet dość nieźle, dwa treningi tylko. Część już pozamieniałem. Konfigurację dziesięć, szesnaście, dziewięć, jeden, trzy, dwa, zero, pięćdziesiąt pięć i Kimi dziewięć i pół, szesnaście, osiem do dwóch, trzy i pół, zero, dziewięć. No i jedziemy, temperatura osiemdziesiąt sześć stopni Celsjusza. Oczywiście najważniejsze, żeby nikt nas nie przyblokował, więc albo trzeba jechać od razu, albo trzeba jechać później.
Green light.
Myślę, że w Q jeden można ryzykować wyjazd od razu. osiemdziesiąt sześć stopni Celsjusza. Dobra, tu, tu teraz trzeba przycisnąć na tą temperaturę. <clears throat> Dobra.
So deployed, deployed.
No nie wiem, czy będzie miał Antonelli. Porsche chyba tak, Antonelli chyba nie. Zobaczymy jak Leclerc. No, ale trochę przyblokował jednak.
jeden zero osiem. Kurczę, szybko dość. Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się, że aż takie czasy będą. Ale Antonelli i tak drugi. To ciekawe. Dość słabo jeszcze pojechał. Dobra, nie wiem. Weźmy to, odznaczmy. No i na poprawkę pojadą panowie. Jeden i drugi. Ale on miał nierozgrzane opony, może to był problem. No teraz Porsche ma nierozgrzane. A Antonelli lepiej. Dobra, bez sensu, Porsche niech jedzie do boksu. On już i tak przejdzie do Q dwa z tym czasem. Myślę, szkoda opon. No nie, to przyblokuje nas Norris. No i to dość sporo czasu straci Antonelli. E, nie wiem, czy się finalnie poprawił. Chyba nie.
Red flag.
I Wasa się rozbija.
Red flag.
Heading down to the Nouvelle Chicane.
Dobra, teraz chyba go nikt nie przyblokuje. W końcu ma rozgrzane.
No tak nic z tego. Dobra, trudno, to zostawmy mu taki czas, chyba powinien wejść do Q dwa. Chociaż kurczę, tylko trzy dychy dzielą. Ale mam to gdzieś. Zostaje tak. No. Widzę, że na miękko. Też sekunda prawie różnicy do dziesiątego miejsca, to jest ciekawe. jeden dziewięć i pół, jeden dziewięć i cztery miał, tu jeden osiem siedem. To straszne różnice są, ale Porsche ma lepszą prędkość pokonywania zakrętów pewnie niż Kimi, czy nie? Pokonywanie za dziewięćdziesiąt dziewięć, sto. Precyzję też ma lepszą. No to może dlatego jest lepszy na tym torze. To to Antonelli ma lepsze wyprzedzanie i obronę. Dobra. To ten na nówkach, ten może na używkach spróbować. I jedziemy. Nie wiem, czy czekać, czy nie.
So now we have green light.
Jadą. Poruszenie może coś tam rozgrzać, widzę. Przeniesienie. Dziewięć. To tak sobie, ale chyba wszyscy jechali na używkach, nie? Tak. Zobaczymy, jak Russell pojedzie, jaki będzie miał czas. Wtedy zadecydujemy. Antonelli jest chyba na nowych jedyny. Ale też nie ma jakiegoś super czasu. Chyba powinno starczyć na Q trzy, szczerze mówiąc. No, myślę, że Porsche to będzie miał tu świetny wynik, Antonelli niekoniecznie.
Russell słabo. Red Bulle słabo. No, wchodzimy do Q trzy bez problemu. Magnussen za nami. I Williamsy, ciekawe. Um, no dobra, no i co, na nówkach, tak? Jedziemy. Niby teraz są najlepsze warunki, ale z dziesięciu. Poczekamy, czy ktoś wyjedzie. Nie? Kurczę, mogłem wyjechać. Dobra, jadą. Trzech. Czterech. Dobra, jadę. Jak tam? Stroll jest, ale chyba sobie poradzi. Porsche. A już go wyprzedził, dobra, Antonelli jak z tym. Też w miarę. Słabe czasy, dziewięć i pół. Ale moi jechali chyba na starych oponach. Jeszcze Antonelli tu Stroll, ale też nie powinien mieć problemów. dziewięć cztery. Szczerze mówiąc, to jest dość słaby czas. Patrząc na te inne czasy, jakie były do tej pory. Już sekundę szybciej mogliby pojechać. Zjeżdża, zjeżdża. To są Antonelli. No Russell pojechał szybciej. No to na pewno muszę na nowych pojechać jeszcze raz.
A z Bottasem może mieć problem Antonelli. No dobra, zobaczymy.
Energies are good.
Copy, copy.
Oj, słabo rozgrzana. No nie, i Porsche nie poprawi, bo tu jedzie za... Kurde, ale no cóż, dobra, zostawię mu to kółko, ale nie poprawi. No i słabe wyniki będą. I co mamy? Piąte, drugie. Jakoś źle wyjechałem, przyblokowali nas, no i zepsułem kwalifikację. Jeszcze nie wszyscy skończyli, więc mogę jeszcze spaść. Antonelli zaskoczył na pewno. Pozytywnie. Ale nic się nie zmienia. Dobra, no to zobaczymy, jak pójdzie w wyścigu. No ale na razie wygląda to no nie najlepiej, ale też nie tragicznie. Już zapraszam za chwilę na Grand Prix.